A więc zostawiła cię, tak? I co teraz? Siedzisz, analizujesz każdą rozmowę, każde słowo, każdą wiadomość, a w głowie wiruje myśl, jak ją odzyskać. Spokojnie, zatrzymaj się, bo właśnie w tym momencie wchodzisz w najgłupszy etap po rozstaniu. Ratowanie czegoś, co już się spaliło. Powrót do byłej to nie romantyczny gest, to desperacja. To próba sklejenia szkła, które rozbiła ona. I zrobienia tego własnymi rękami, żeby jeszcze raz cię skaleczyło. Kiedy kobieta odchodzi, to nie dlatego, że musi coś przemyśleć. To dlatego, że już przemyślała. Ona ma gotowy plan B, C i D. Tylko ty jeszcze o tym nie wiesz. Znasz to zdanie, potrzebuję przestrzeni? Tak, przestrzeni, żeby sprawdzić, czy trawa faktycznie jest bardziej zielona po drugiej stronie. A ty w tym czasie próbujesz ją odzyskać. Piszesz, dzwonisz, szukasz znaków, że może tęskni. Nie tęskni. Ona tylko testuje, czy jesteś dalej dostępny. Czy może cię zostawić i wrócić, kiedy się jej znudzi. To nie miłość. To emocjonalny program lojalnościowy, w którym punkty zbiera tylko ona. Mechanizm jest prosty. Kobieta odchodzi, bo przestałeś być wyzwaniem. Ty ją błagasz o powrót, więc tracisz resztki szacunku. Ona wraca, na chwilę, żeby się utwierdzić, że dobrze zrobiła. I wtedy znów cię zostawia. Tym razem bez emocji. Bo drugi raz nie boli. Ani jej, ani ciebie. Tylko zostaje pustka i wstyd. Facet, zrozum. Kobieta nie szanuje mężczyzny, który nie ma kręgosłupa. Wracając pokazujesz, że możesz wybaczyć wszystko. Byle nie być sam. A samotność to nie kara. To okres, w którym możesz się zbudować od nowa. Zamiast płakać nad ex, weź ten ból i zrób z niego paliwo. Zacznij ćwiczyć, rozwijać się, zarabiać, budować siebie. Nie po to, żeby coś jej udowodnić. Po to, żebyś sam spojrzał w lustro i pomyślał, kurde, teraz to ja decyduję. Bo kiedy zbudujesz siebie, nie będziesz chciał wracać. Bo zrozumiesz, że ta kobieta, o którą płakałeś, to był tylko test twojej siły, nie cel twojego życia. Więc nie próbuj wracać do przeszłości. Zrób coś lepszego. Zostań facetem, do którego ona już nigdy nie będzie miała wstępu.